Ziemia podhalańska, pełna życia, dająca życie. Pola i łąki mieniąca się tysiącami kolorów, uprawiana, przynosząca plony. To dziedzictwo. To dziedzictwo przekazane przez praojców na następne pokolenia. Witam Państwa bardzo serdecznie z cyklu Wybitni i ciekawi ludzie regionu. Mam zaszczyt dzisiaj rozmawiać z burmistrzem miasta Czarny Dunajec, który stał się miastem, no ale i też gminy Czarny Dunajec. Przyjeżdżam do Czarnego Dunajca bardzo często, jak przyjeżdżam ze Stanów Zjednoczonych, dlatego że jest mi po drodze i szybko potrafię tam zrobić zakupy. I takie pierwsze pytanie, które jest, to chcę burmistrza zapytać, sto dni burmistrza miasta Czarny Dunajec, bo to już tyle pracy. Dzień dobry, bo to już jest tyle pracy, którą wykonał przez te sto dni. Burmistrzu, proszę nam opowiedzieć, jak funkcjonuje miasto teraz, bo była wieść, jak się rozwija, co ciekawego się tu dzieje, jak i zachęcić nas, dlaczego mamy przyjechać do tego miasta teraz.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście Czarny Dunajec, odkąd został miastem, bardzo prężnie się rozwija, ale na, ten, na tą chwilę jesteśmy na etapie projektowania wielu ciekawych rzeczy, które powstaną w Czarnym Dunajcu. I chyba taką najbardziej Turystyczną marką, która będzie w Czarnym Dunajcu, to Park Zdrojowy. Na dwudziestohektarowych nieużytkach pomiędzy Czarnym Dunajcem a Podczerwonem ma powstać wyjątkowe miejsce, takie turystyczne, gdzie będą piękne place zabaw, ogrody. To będzie taki park, który jest niespotykany na Podhalu, z tego względu, że tutaj bardzo ciężko jest znaleźć tak duży grunt w jednym kawałku, ponieważ mieliśmy to rozparcelowanie bardzo duże i nam koło rzeki Czarny Dunajec udało się taki grunt kiedyś odzyskać. Teraz zmieniamy przeznaczenie tego gruntu pod właśnie taką turystykę, szeroko pojętą turystykę rekreacyjną i myślę, że to będzie w najbliższym czasie. Mam nadzieję do końca dwadzieścia siedem nowa taka bardzo duża atrakcja turystyczna na Podhalu.
Patrząc tu teraz, jest niesamowity ruch, ścieżki rowerowe, widzę, że są w pełni wykorzystywane. Masa ludzi korzysta z tych ścieżek rowerowych. Widzę, że jest zaplecze. Jak to udało się wszystko zorganizować? Bo jest i, i moment na parasol, żeby odpocząć i coś zjeść i napić się czegoś ciepłego albo i zimnego. No i wykorzystać ten czas wakacji, bo jesteśmy w środku wakacji, jest sierpień, no więc jest masa turystów i rzeczywiście widać, że y, ludzie odwiedzają to miejsce.
Znajdujemy się w Podczerwonym. Dwa lata temu została odrestaurowana tutaj stacja, była stacja P K P i ona została przeznaczona pod obsługę ruchu turystycznego, tego właśnie rowerowego. I to jest fantastyczna sprawa właśnie dla rowerzystów, dla turystyki rowerowej, w szczególności tej rodzinnej. Tutaj ludzie się zatrzymują, cenią sobie to miejsce, mamy nowego najemcę fantastycznego, który ma kolejne pomysły na to, żeby rozwijać jakby ten plac koło byłej stacji kolejowej P K P. Ale wszystko zaczęło się od zbudowania ścieżki rowerowej, tak naprawdę od uratowania tych terenów byłego nasypu kolejowego przed totalną degradacją. Została podjęta wiele lat temu decyzja o tym, żeby pozyskać dofinansowanie ze środków europejskich na budowę szlaku rowerowego wokół Tatr. Ten szlak jest fantastyczny, część polska już jest w całości wykorzystywana, a, a my ten szlak wzbogacamy o kolejne atrakcje turystyczne. W szczególności to dotyczy punktów obsługi turystów. Gotowy jest właśnie tutaj, gdzie jesteśmy w Podczerwonym, taki punkt, a w najbliższym czasie, myślę, że do końca przyszłego roku, druga stacja, którą mamy na terenie gminy P K P, to jest stacja o wiele większa w Czarnym Dunajcu, również zostanie odrestaurowana ze środków europejskich i środków krajowych i środków własnych miasta gminy Czarny Dunajec i będzie ona znowu przyciągać turystów. Na pewno będzie inna, bo jest większa. Będzie tam parking, duży park and ride na ponad trzydzieści samochodów, więc będzie można przyjechać i rowerem dotrzeć z Czarnego Dunajca do Trsteny na Słowacji, a dla wytrwalszych można przejechać całe Tatry w kółko i wrócić z drugiej strony przez Spisz do Czarnego Dunajca.
Wizjoner to człowiek taki jak pan, który Czuję się jak gospodarz na tej ziemi, to gdzie dali zaufanie wyborcy. Jak, on, jak pan to widzi? Jak to można ogarnąć, żeby to miejsce miało dwa płuca? Bo powiedzmy zawsze jest tak, że no coś tam kuleje, nie daje się wszystko razem szybciutko, bo to są finanse, które trzeba ogarnąć. Co udało się już przez te sto dni, że tak powiem, ogarnąć, a co pan ma w tej wizji swojej, żeby można było jeszcze zrobić, no i oczywiście ten czas wykorzystać na maksymalnie to zaufanie.
Rzeczywiście wizjoner to nie marzyciel, wizjoner to jest ta osoba, która ma jakiś plan i skutecznie go realizuje. Ja mam akurat o tyle dobrze, że nie jestem pierwsze sto dni w urzędzie, tylko mam za sobą już poprzednią pięcioletnią kadencję i przez te sto dni udało się bardzo wiele rzeczy domknąć. To znaczy przeznaczyć pieniądze z Radą Miasta i Gminy Czarny Dunajec na projektowanie nowych rzeczy, pozyskać dofinansowanie na rzeczy, które żeśmy wcześniej zaprojektowali. I na pewno te sto dni trzeba ocenić bardzo pozytywnie z punktu widzenia Czarnego Dunajca. Doprowadziliśmy do tego, że pomoc publiczna, która jest oferowana nam z zewnątrz i którą pozyskujemy, czy to ze środków krajowych, czy ze środków europejskich, czy nawet ze środków E O G, czyli środków norweskich, jest na tyle duża, że w Czarnym Dunajcu mówią, że nie możemy już więcej brać środków, tylko musimy wkładać własne środki miasta i gminy Czarny Dunajec, czyli środki tak naprawdę naszych mieszkańców. I to jest dla nas problem, bo mamy jedne z najniższych podatków na Podhalu, a Czarny Dunajec do tej pory gmina była taką gminą przejazdową do Zakopanego, do Kościeliska i moim głównym celem jest zmienić to, żeby tutaj właśnie w Czarnym Dunajcu była baza główna, nawet wypadowa dla turystów, żeby tutaj na naszych ścieżkach rowerowych sobie podróżowali, bo jest płasko, wyjątkowo w Czarnym Dunajcu jest płasko na Podhalu i bardzo cenią to sobie rodziny. Zachęcamy przedsiębiorców lokalnych do tego, żeby inwestowali właśnie w szeroko pojętą turystykę hotelarsko-pensjonatową, gastronomiczną i rzeczywiście, odkąd powstały Chochołowskie Termy, rozwinął się jakby ta turystyka noclegowa w Chochołowie. Mamy zwiększony ruch turystyczny na tym zachodnim Podhalu, na którym leży właśnie miasto i gmina Czarny Dunajec. I to jest taki pierwszy krok do tego, żeby Czarny Dunajec stał się wiodącą marką. Przyszłość jest bardzo optymistyczna dla Czarnego Dunajca. Mogę powiedzieć, że ze wszystkich gmin podhalańskich to Czarny Dunajec ma największą szansę do tego, żeby być w przyszłości i uzdrowiskiem, takim podhalańskim centrum nauki, techniki i nowych technologii oraz taką małą Doliną Krzemową. Wszystkie inicjatywy, które są podejmowane przeze mnie, mają jakby już zapewnione finansowanie zewnętrzne. Musimy tylko zabezpieczyć środki naszego wkładu, a te środki posłużą do stworzenia nowych, bardzo atrakcyjnych miejsc z uwagi na szeroko pojętą turystykę. Jak chodzi o Czarny Dunajec, to poza wspomnianym już przeze mnie Parkiem Zdrojowym powstanie najprawdopodobniej Centrum Nauki, Techniki i Nowych Technologii w Czarnym Dunajcu.
Wspomniane już uzdrowisko borowinowe ma ogromną szansę na to, żeby zaistnieć jako taka marka turystyczna, rehabilitacyjna i również takie centrum spa. Ono jest położone w oddali od centrum miasta, w bardzo urokliwym miejscu koło lasu Baligówka i na pewno to miejsce będzie takim miejscem absolutnego spokoju, czystości, gdzie każdy może przyjść, odpocząć, ale również skorzystać w przyszłości z bardzo profesjonalnej opieki rehabilitacyjnej. I to jest nasz główny cel. I na pewno ten cel, jeżeli Czarny Dunajec go osiągnie, to będzie wyznaczał poziom rozwoju całego tutaj regionu, od Orawy właśnie tutaj do miasta Nowy Targ i na pewno przyciągnie jeszcze większą rzeszę turystów, a dzięki temu nasi mieszkańcy mogą w końcu wykorzystać potencjał swoich nieruchomości.
Działek.
Tak, jako w szczególności no, mają, większość to są prywatne nieruchomości i mogą inwestować w szeroko pojętą turystykę, a im więcej mamy działalności gospodarczej, im więcej przedsiębiorców, tym bogatsza staje się cała gmina i mamy kolejne środki na to, żeby rozwijać te nasze miejscowości i mamy tak naprawdę środki na to, co za gmina jest najbardziej odpowiedzialna, czyli na budowę dróg, na odśnieżanie, na utrzymanie infrastruktury tej rekreacyjnej, ale również kulturalnej, na którą zawsze środki przypadają ostatnie, bo wszyscy uważają, że kultura no niestety musi cierpieć przez to, żeby były inne podstawowe rzeczy w gminie utrzymane.
Ale ja myślę, że z tą kulturą u, u Was jest bardzo dobrze, bo wczoraj byłam na oratorium w Ludźmierzu, to piękne sanktuarium ludźmierskie. Parę tydzień temu było też piękne oratorium w, na Bachledówce. No, ja myślę, że to jest takie miejsce prymasa tysiąclecia, więc idziecie z, też z takim duchem czasu, postępem, ale i też także taką stroną duchową dla wszystkich tutaj mieszkańców, że ta religia jest im potrzebna, że oni jednak widzą też i tą stronę, że można się rozwijać duchowo tak samo w, ty, w tym regionie tutaj.
Rzeczywiście ja postawiłem na tradycję i nowoczesność. Dzięki tradycji mamy siłę do tego i determinację, żeby coś zmienić w naszym mieście i gminie. I kultura, w szczególności wielki sukces oratorium, on by nie zaistniał, gdyby nie lokalni przedsiębiorcy. W szczególności tutaj właściciel hotelu Bachledówka, pan Jan Mrowca, zainwestował swoje prywatne środki po to, żeby powstała, powstało dzieło, które naprawdę promuje naszą gminę i naszych ludzi, w szczególności naszą kulturę góralską. Na razie na, w Małopolsce, ale ruszamy z pielgrzymką po całym kraju, gdzie będziemy przekazywać przede wszystkim wartości te tradycyjne, konserwatywne, do, pod którymi my jako górale nie wstydzimy się podpisać. Są to wartości za życiem, walka z naszymi narodowymi nałogami, czyli lenistwem, marnotrawstwem, pijaństwem. I myślę, że taki produkt, który jest nastawiony przede wszystkim na dialog, żeby rozmawiać o problemach, które są teraz w Polsce, rozmawiać z ludźmi, zasiadać do stołu, a nie tylko krzyczeć, jest bardzo ważne. A my to robimy w sposób kulturalny i w sposób bardzo taki godny, bo oratorium jest niezwykłym przeżyciem duchowym.
I myślę, że to odniesie sukces, ale on, jak wspomniałem, nie byłby możliwy, gdyby nie ludzie dobrej woli, tak jak kompozytor Bartek Gliniak, który tworzył Za Wielkiej Wody, pani Zosia Truty, która w sposób fantastyczny tutaj Śluby Jasnogórskie przełożyła na tekst libretta do oratorium, ono by nie powstało.
Zaangażowanie.
Więc mamy ludzi, mamy potencjał ludzki, mamy też przedsiębiorców, którzy chcą inwestować w kulturę i myślę, że takie wspólne działanie i środków publicznych, czyli miasta i gminy Czarny Dunajec, i środków prywatnych pozwoli nam w przyszłości osiągać i przeskakiwać kolejne poziomy po to, żeby ten Czarny Dunajec i pozostałe sołectwa naprawdę były wiodące na Podhalu, no i ludziom ostatecznie żyło się o wiele łatwiej, bo z turystyki żyje się łatwo, tylko trudno jest tego klienta turystycznego przyciągnąć właśnie w region zachodniego Podhala, gdzie przez tak naprawdę trzydzieści lat zbyt wiele się nie wydarzyło poza wspomnianymi ścieżkami rowerowymi.
Transformacja wsi Czarny Dunajec w miasto odbywa się także na wsiach. Ta transformacja, którą Pan zauważa, wizytując, bo to jest piętnaście wsi, tak?
U nas w Czarnym,
Które ogarnie, ogarnie, og- są ogarnięte przez Pana.
w Czarnym Dunajcu bycie, ta miejskość, to ona zawsze była w Czarnodunajczanach. Myśmy tylko dokonali takiego formalno-prawnego kroku, żeby to miasto było. Ja pochodzę z Ratułowa i jak przyjechałem pierwszy raz do Czarnego Dunajca, to mówili, że przyjechałem ze wsi. Więc jakby mentalnie Czarny Dunajec zawsze był miastem, pomimo tego, że wiele lat temu, ponad sto lat temu, te prawa zostały niesłusznie odebrane Czarnemu Dunajcowi, ale tak samo też się to wydarzyło w Krościenku nad Dunajcem, ponieważ nie było wystarczającej liczby mieszkańców, mimo że to jest centrum administracyjne. I zbyt wiele w Czarnym Dunajcu się na dzień dzisiejszy nie zmieniło, bo Czarny Dunajec zarówno przed miejskością, jak i po miejskości zawsze był centrum administracyjnym naszej gminy i zachodniego Podhala, centrum takim też sklepikarskim, gdzie się przyjeżdżało. No kiedyś w Czarnym Dunajcu był o wiele słynniejszy jarmark, to był jarmark koński i wszyscy zjeżdżali do Czarnego Dunajca. No teraz mamy piękną galerię, mamy przedsiębiorców, którzy działają w obrębie rynku i ten Czarny Dunajec rzeczywiście stoi na przedsiębiorcach, na handlu i musi taki zostać. Oczywiście z domieszką i rozwojem pod względem turystycznym. I myślę, że to będzie sukces tej miejscowości, ale również pozostałych miejscowości i sołectw, które są w Czarnym Dunajcu, bo Czarny Dunajec jest kołem takim zamachowym i Czarny Dunajec, im lepiej jest w Czarnym Dunajcu, tym lepiej dla pozostałych sołectw, bo wszyscy, którzy przyjeżdżają do Czarnego Dunajca, zostawiają tu środki, też muszą pojechać do innych miejscowości, zobaczyć ich walory. Północny, z północnej części gminy są przepiękne widoki. Miejscowość Odrowąż Tam mieszkańcy wyprzedają nieruchomości i kupują je właśnie turyści z zewnątrz, którzy są zakochani w widokach, które są u nas. I mamy bardzo dużo teraz ludzi, którzy osiedlają się na stałe w, w Odrowążu. I myślę, że to jest sukces. My będziemy chcieli, że jeżeli chcecie korzystać z dobrodziejstw naszej gminy, to rozpoczniemy taką kampanię, że zamieszkajcie tutaj. Wiemy, że grunty są bardzo drogie, domy są bardzo drogie, drogie w Czarnym Dunajcu, ale są ludzie z zewnątrz, którzy cenią sobie ciszę, spokój i posiadają środki odpowiednie, żeby tutaj zamieszkać.
Burmistrzu, jak z tą kreatywnością finansową? Jak chcecie pozyskiwać środki na tak wielomilionowe, no powiedzmy, inwestycje?
Trzeba mieć przede wszystkim pomysł. Zawsze się zaczyna to od pomysłu. Później grunt, na którym może taki pomysł zostać zrealizowany. Kolejnym krokiem jest wykonanie odpowiedniego projektu i wpisanie się w ramy właśnie dotacyjne środków europejskich, E O G czy środków krajowych. Tych środków jest wystarczająco po to, żeby rozwijać każdą gminę na Podhalu pod względem nawet turystycznym, więc jeżeli tylko się chce, to naprawdę można bardzo dużo zrobić.
Czy będziemy mogli odwiedzić biznesmenów, przedsiębiorców tej gminy?
No ja bardzo polecam, żeby zobaczyć tutejszych przedsiębiorców, bo oni osiągnęli sukces. Mamy przedsiębiorców, którzy są znani już w całym kraju. To są rozpoznawalne marki.
Marka?
Tak, są takie przedsiębiorcy, którzy mają swoją markę już. I są mieszkańcami Czarnego Dunajca i pozostałych sołectw, dlatego warto z nimi porozmawiać i też ich zapytać się, jak oni doszli do takiego sukcesu, czy to jest sukces pokoleniowy, czy to jest nowy, nowa właśnie działalność gospodarcza, która przynosi dochody. I myślę, że to też będzie inspiracja dla kolejnych osób, które chciałyby zainwestować w szeroko pojęty biznes, ponieważ my jako gmina, jako ogół wspólnota mieszkańców korzystamy przede wszystkim z dobrodziejstw, które wypracują przedsiębiorcy. Poza tym, że są miejscem pracy, to również są najlepszymi płatnikami podatków, również które wpływają po części do gminy, no i z tego powstają kolejne drogi. Nie ma szans rozwoju gminy bez prężnie działającego sektora prywatnego.
Burmistrzu, jeszcze chciałam zapytać o najmłodszych, o maluchy, o rodziny, o szkoły. Jak dba się w Czarnym Dunajcu, o w mieście Czarny Dunajec o tych najmłodszych, o maluchów?
W Czarnym Dunajcu mamy coś wyjątkowego, to jest żłobek, który został wybudowany w całości praktycznie ze środków zewnętrznych. I dzisiaj żłobek, pomimo że był takim kontrowersyjnym projektem, bo u nas jest przywiązanie do takiej rodziny pokoleniowej, że babcia pilnuje wnuków, to jednak żłobek w Czarnym Dunajcu, który posiada osiemdziesiąt miejsc, jest w całości wypełniony. I tam są tylko i wyłącznie mieszkańcy i dzieci z terenu miasta i gminy Czarny Dunajec. I są pretensje zewnętrznych właśnie rodziców, którzy mieszkają w innych gminach, Że oni nie mogą skorzystać z tego dobrodziejstwa, a na terenie ich gmin jeszcze nie ma. No ale tutaj też y, trzeba uspokoić właśnie mieszkańców ościennych gmin, że lokalni włodarze starają się bardzo stworzyć warunki również do żłobka, żeby powstały na ich terenie gminy y, odpowiednie żłobki, kluby dziecięce, y, więc jakby ten model rodziny się zmienia. Jednak żyjemy bardzo dynamicznie. Kobieta już nie tylko siedzi w domu, pilnuje tego ogniska domowego, ale kobieta również pracuje, ma swoje ambicje. I zresztą u nas model jest taki, że bardzo ciężko ludziom młodym, jeżeli nie dostają majątku, jak i w spadku po rodzicach, w darowiznach, to bardzo ciężko jest im rozpocząć tutaj życie. Działki są potwornie drogie, budowa domu, no w szczególności na Podhalu i utrzymanie później tego domu pochłania ogromne środki, więc rodzice muszą się bardzo starać, żeby po prostu inwestować. Często to się odbywa tak, że rodziny są podzielone, jeden członek rodziny wyjeżdża za granicę, gdzie są od, nadal wyższe wynagrodzenia. Niektórzy zatracają się za tą zagranicą, rozpadają się małżeństwa, dzieje się to jakby z krzywdą dla dzieci. No ale niestety mamy teraz taką sytuację, że te zarobki choćby w tutejszym Wiedniu są o wiele wyższe. Oni potrzebują fachowców, w szczególności fachowców budowlanych z Podhala. No i nasze chłopy jadą, zarabiają pieniądze i co jest najcenniejsze, że oni mają przywiązanie jednak do tej ziemi podhalańskiej, inwestują te zarobione pieniądze tutaj na Podhalu, budują domy, osiedlają się, dzieci chodzą tutaj do naszych szkół, bo gdyby naprawdę wyjechały te rodziny za granicę, to mielibyśmy potężny problem z utrzymaniem szkół, bo u nas jest wyjątkowa sytuacja na Podhalu, nam dzieci w szkołach przyrasta.
Wracają, tak.
Mamy takie szkoły, które miały na, dzieci na poziomie sześćdziesięciu, a teraz już zbliżają się do stu dzieci w, w ośmioklasowej właśnie szkole. No i to jest bardzo jakby ten sygnał pozytywny. I również nasza gmina ma bardzo duży przyrost naturalny, na poziomie prawie czterech procent, co w porównaniu do przyrostu ujemnego w całym naszym kraju jest ewenementem.
Te miejsca pracy, o których Pan mówi, to one się będą właśnie kreować przez te inwestycje. Więc może nie będziemy musieli wyjeżdżać za granicę, może nie będzie tych rozpadów rodzin, jeżeli znajdziemy tutaj miejsce pracy i one będą adekwatne do potrzeb mieszkańców.
Myślę, że tak. Jeżeli tylko lokalni przedsiębiorcy zainwestują większe środki, a w szczególności w sektor turystyczny, czyli nawet mieszkańcy będą prowadzić własne działalności gospodarcze, to też jest bardzo korzystne z punktu widzenia gminy, to my jako mieszkańcy tego zachodniego Podhala może w niedługiej przyszłości nie będziemy musieli wyjeżdżać za granicę, tylko będziemy wzmacniać w całości potencjał naszego regionu, no co jest ogromnym dobrodziejstwem również dla naszego kraju, bo jak Polacy są na miejscu, no to kraj wzrasta.
Tak.
A jak ludzie wyjeżdżają z tej Polski, tak jak to miało na początku powstania Unii Europejskiej, no to są takie potężne właśnie wahnięcia w liczbie mieszkańców, co się później odbija również na tym, że trzeba likwidować szkoły, że wioski są wyludnione. Na szczęście Podhale i Małopolska stoi bardzo mocno jednak. Tutaj przyjeżdżają ludzie, tutaj chcą mieszkać. Mamy też jakby tych ludzi, którzy u nas się osiedlają, bo mamy bardzo piękne tereny, bardzo dobrą sieć szkół, które są atrakcyjne, na przykład szkoła w Czarnym Dunajcu, która posiada lodowisko, hale sportowe, kluby sportowe oraz inne aktywności, no i jest cennym nabytkiem. I szkoła to jest taki klejnot w koronie każdego sołectwa i każdego miasta, takie centrum. Jeżeli nie ma szkoły, to ta miejscowość praktycznie tak samo czynnie umiera, nic się nie dzieje w takiej szkole. A jednak ja patrzę na pryzmat szkoły w ten sposób, że rodzice, którzy widzą te swoje pociechy, w szczególności te młodsze do, klas, do klasy trzeciej, to biorą czynny udział w życiu społecznym i z tych rodziców rodzą się kolejne talenty, które przekształcają się na udział w stowarzyszeniach naszych, w szczególności w, w oddziałach Związku Podhalan takie osoby działają. A bez tych osób i takiej ich charytatywnej pracy na rzecz lokalnej społeczności, no ani nawet by się nie rozwijała kultura. A u nas kultura w tych zespołach, których mamy piętnastu, działa dobrze, ponieważ są tacy zapaleńcy, górale z krwi i kości, miłośnicy kultury góralskiej, którzy kontynuują tradycję tego, czego się nauczyli od swoich mistrzów i dzięki temu ta tradycja góralska u nas ma się bardzo mocno i mogą powstawać takie dzieła jak oratorium z udziałem tylko i wyłącznie górali z terenu miasta i gminy Czarny Dunajec, co jest bardzo piękne, pożyteczne i wymaga tylko i wyłącznie słów pochwały ze strony włodarza miasta i gminy Czarny Dunajec.
Myślę, że tak i potwierdzam te słowa, bo kiedy zobaczyłam z piętnastu wsi, bo przeczytałam biuletyn, na którym było piętnaście zespołów i każdy ten zespół był z innej wsi i wszyscy tam mogli się znaleźć i uczestniczyć w tym wydarzeniu, to na pewno jest to piękna sprawa.
Myślę, że kultura to jest najlepsze miejsce do tego, żeby pokazać się z dobrej strony innym nacjom.
Burmistrzu, bardzo dziękuję za taki obszerny wywiad, bardzo ciekawy. No i tak na sam koniec do naszych widzów, do naszych słuchaczy, co chciałby pan przekazać?
No, chciałbym przede wszystkim przekazać, że cieszę się, że powierzono mi na kolejne pięć lat sprawowanie władzy w mieście Czarny Dunajec i że postaram się nie zawieść oczekiwań tych ludzi, którzy na mnie głosowali. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego.
A naszym gościem był wójt i burmistrz Czarnego Dunajca, pan Marcin Ratowski.
Marcin Ratułowski.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Pani Marysiu za wywiad.